Pan Andrzej Person, no człowiek legenda, jeżeli chodzi o publicystykę sportową w naszym kraju, generalnie o środowisko sportowe. No przecież i w P K O L-u swoje pan e, odsiedział, <laughs> jeżeli można tak powiedzieć. I, i, i w golfa jeszcze pewnie do tej pory zdarza się czasami zagrać.
Z kłopotami, ale się zdarza, tak, tak, tak.
No ale kiedy tak patrzy się na, na to, co zrobił pan Piesiewicz w Polskim Komitecie Olimpijskim, wysuwając i głosując w takim, a nie innym trybie kandydaturę pana prezydenta Andrzeja Dudy do Międzynarodowego Komitetu Olimpijskiego. To jako człowiek, który w P K O L-u siedział e, naprawdę sporo czasu, zna to środowisko doskonale i wie, jak funkcjonuje, e, nazwijmy to umownie, rynek sportowy, to co pan sobie pomyślał?
Że jest mi przykro, bo to jest M K O L zwłaszcza organizacja. Bardzo się cieszę, że pan nie zaczął od jakichś ironii czy żartów, bo dzisiaj ich całe mnóstwo na ten temat słyszymy.
Mm.
To jest dla tego ruchu, który istnieje tak długo, prawie sto pięćdziesiąt lat i przeżył wojny, wszystkie inne rzeczy i stworzył instytucję no, porównywalną, ja wiem, z Czerwonym Krzyżem może jeszcze. Pięć kół olimpijskich jest najbardziej rozpoznawalny. I w związku z tym, że on przetrwał do dzisiaj, że wszyscy tam się w nim dobrze czujemy, no to już jest ogromny sukces. Także jeśli pan spodziewa się pewnie, pewnie też tak, że, że to niedobry pomysł, to ja powiem, że to jest niedobry pomysł, ale, ale nie jedyny i nie pierwszy. To znaczy, że tych, którzy tam się wkręcają bokiem na tą taką emeryturę wygodną, jest zawsze bardzo dużo.
Mm.
I gdyby rzecz to dotyczyła prezesa M K O L-u, to jasne, że, że byłaby inna rozmowa, ale nie byłoby żadnych szans. Natomiast tutaj też nie, bo, no bo przez te dwie kadencje poznaliśmy prezydenta jako kogo? Wybitnego organizatora, który tam będzie. No nie, sportowca też nie. To znaczy tam są te dwie kategorie podstawowe, że musi to być Irena Szewińska i więcej mm.
Mhm.
takich nie było. No albo ktoś taki, jak znakomity byłby, no ale czas już minął, Aleksander Kwaśniewski, świetny organizator, minister sportu, prezes Komitetu Olimpijskiego w Polsce, rozpoznawalny na świecie, bo to jest też ważne.
Mhm.
Przychodzi pan tam i jest no name, to nieważne, czy pan ma tak jak część tych szejków, którzy tam są, całe worki pieniędzy, czy medali, takich jest niewielu, ale są.
Mhm.
Tylko że ktoś mówi, a okej, wiem, to byłem na tej igrzyskach, tam go spotkałem, on coś robił.
Znam człowieka, nie?
Znam człowieka i to jest podstawą.
Mhm.
I, i tu przychodzi człowiek, którego nikt nie zna, opowieści o, o nartach to są takie, jak ja powiem, że ja całkiem kiedyś nieźle pływałem, no ale Otylia Jędrzejczak <laughs> lepiej ode mnie.
Mhm. To tak jak ja bym powiedział, że świetnie jeżdżę na rowerze, co nie jest do końca prawdą.
<laughs> Ale
<laughs> I, i już jestem prawie jak Maja Włoszczowska.
prawie, no właśnie. I jej szkoda, dobrze, że pan wywołał temat Mai, bo, bo przecież jeżeli pan Duda będzie wybrany do M K O L-u, no to szanse Mai, żeby z członka komitetu zawodniczego przejść na takiego, że tak powiem, pełnoprawnego, ona jest pełnoprawna i stałego, są mniejsze, no bo jest stu piętnastu członków, a ponad dwieście państw.
I stałego. Mhm.
To nie tak jest, że każdy ma swojego delegata, ale z drugiej strony są tacy, którzy, których jest kilku z jednego kraju, prawda?
Mhm.
Francja, Włochy czy Anglia. Jednym słowem, yy, to nie jest dobry pomysł, to nie jest koniec świata, ale dla sportu polskiego ten rok <laughs> wyjątkowo nieudany. Igrzyska fatalne.
No i do tego chciałem przejść też, bo, bo mam wrażenie, że sport jest dla dwóch, może to brzydko brzmi, kategorii osób. Jeden to są zawodowi sportowcy, ludzie, którzy poświęcają swoje życie, czasem nawet rodziny, dla tego ogromnego wysiłku, by odnieść sukces sportowy. To nie jest łatwe. I druga to są kibice, którzy emocjonują się, którzy chłoną te wszystkie osiągnięcia sportowe i są dla nich czymś niezwykle ważnym.
To bardzo trafne, ale i tych drugich pan nie oszuka. Wszyscy się orientują w sekundę, czy ktoś zna się na sporcie, czy wie, co mówi, niezależnie od swoich osiągnięć.
No więc właśnie.
Tak jak mówiłem, Aleksander Kwaśniewski nie był wybitnym sportowcem, chociaż tam biegał, ale, ale wybitnym organizatorem i znawcą sportu. I tacy ludzie tam są w pierwszej kolejności witani. I tak było. Mieliśmy no, księcia Lubomirskiego, wiele mm. osób przed wojną. I na przykład dlatego powiedziałem o tych ironicznych różnych uśmiechach i dowcipach. Tam były postacie, których jesteśmy dumni. Był pan minister Matuszewski, którego żona, znana wszystkim, przynajmniej kto tam podstawy historii Polski zna, pani Halina Konopacka, zdobyła złoty medal w rzucie dyskiem. I mało tego, w trzydziestym dziewiątym roku jako kierowca ciężarówki jechała z polskim złotem do Rumunii, żeby ratować coś mm. z tego wszystkiego. Postacie nadzwyczajne z wielu krajów też takie osoby są. Nie każdy musi być tak majętny jak iluś tam szejków, no bo oni ten obraz zakłócili, to jasne. I walczą o to, widzimy o Mistrzostwach Świata w piłce nożnej, kto to wygrywa i, i, i dlaczego Arabia Saudyjska.
I dlaczego Arabia Saudyjska? <laughs>
I tutaj by było podobnie, tak czy inaczej. I dlaczego powiedziałem, że to nie jest dobry pomysł? Z tego powodu, że mamy dużo lepszych kandydatów. Właśnie ta Maja, której pozycja może być zachwiana. Mm. Uważam, Robert Korzeniowski, cztery złote medale, języki. Nie chcę tutaj wkraczać w ten angielski prezydenta, ale byśmy powiedzieli tak sobie. No i jeszcze byśmy jeszcze kilka nazwisk mogli wymieniać, które na tych i wstydu nie tylko nie przynoszą, ale, ale stanowią historię naszego kraju nawet.
No, znakomitych polskich sportowców po prostu. Ja tak wspominałem też o tych dwóch grupach osób, bo jako żywo, proszę wybaczyć, bo sam był pan działaczem.
Ale proszę. Tak, tak, nie, oczywiście.
E, sport nie jest dla działaczy. Oni tak. pełnią funkcję służebną, mam wrażenie, do tego, by i kibice, i sportowcy jedni cieszyć się sportem, a drudzy ten sport spokojnie uprawiać. Mam wrażenie, że za kandydatury i obecnej obecnej kadencji pana Piesiewicza, to wszystko zostało po, po, po postawione na głowie. Od Igrzysk Olimpijskich, gdzie wielokrotnie pokazywaliśmy różnego rodzaju nieprawidłowości, aż po to nieszczęsne głosowanie, którego byliśmy świadkami e, kilka dni temu.
To prawda, to prawda i jestem trochę w takiej sytuacji, nie chcę powiedzieć dwuznacznej, bo y, przyznam, że pan Piesiewicz y, zaproponował mi miejsce w, w Paryżu. Szczęśliwie nie skorzystałem, <laughs> ale y, nie, to muszę powiedzieć, że, to, że w jakiś sposób chciałem najpierw docenić, ale szybko się zorientowałem, że to niedobry pomysł, bo będzie się działo to, co teraz, prawda?
Mm.
Ile to kosztowało, dlaczego i tyle osób pojechało, a sportowcy nie mieli gdzie spać i tak dalej, i tak dalej. Różne sytuacje się zdarzają. Byłem na kilkunastu igrzyskach, więc wiem, że czasami, ale do tego stopnia nie, że nie miał gdzie spać trener czy, czy zawodnik.
Albo w innych pomieszczeniach, prawda, w ogóle.
I wszystko się tłumaczy, kiedy są medale. Ale jak tych medali nie ma, tak jak teraz, bo jesteśmy krajem, którego stać na dwadzieścia z medali olimpijskich oczywiście, bo tak kiedyś było i tak powinno być. Nie dlatego, że za komuny było lepiej, no ale fakt jest faktem, że więcej osób uprawiało sport, że, że świetną drogą, żeby ten Szurkowski przysłowiowy wyjechał z tej swojej wioski do, na wielki świat tylko na rowerze.
Mm.
Inaczej nie można było i wiele osób z tego korzystało. Dzisiaj tak nie jest. Dzisiaj jednak ten rodzic się zastanawia, czy to dobry pomysł, żeby on chodził jeszcze na więcej godzin tych sportowych i tak dalej, i tak dalej. Jednym słowem, sport nie jest w tym miejscu, gdzie był kiedyś, gdzie cała Polska stała, pan tego nie pamięta, na, na rogu, gdzie był głośnik i transmisja z wyścigu pokoju, że tam szósty etap.
A, ale widzi pan, zaskoczę pana, bo może głośnika to nie pamiętam, ale pamiętam ulicę Wyścigową we Wrocławiu, gdzie był jeden z etapów wyścigu pokoju nomen omen. Pamiętam, pamiętam Dżamolina Abduszafarowa, który miotał tym rowerem na prawo i lewo i zobaczenie tego na żywo to było coś absolutnie wyjątkowego.
Brawo, tak. Ale to podkreślenie, że miotał rowerem, był bardzo niebezpieczny dla rywali <laughs> przez to zachowanie takie i z tego znany.
To prawda.
Ale y, to jest prawda, że dzisiaj sport nie ma tak. Może ma właściwszą. Jestem szalony kibic sportowy, nie do tego stopnia, że uważam, że rządzi światem. Natomiast y, przykre jest to, że y, nie robimy nic, żeby ten czterdziestomilionowy prawie kraj no, no gdzieś się przesunął do przodu, gdzieś był tam, bo za chwilę to w ogóle nie będzie szans, jak przyjdzie cała Afryka, Ameryka Południowa, jeszcze więcej krajów z, z, z świata, będzie nam dużo trudniej zdobywać medale.